Siemano, z tej strony jacelinho i zapraszam was na kolejny odcinek ze skoków narciarskich dwa tysiące dwa. Dobra, nie mam kasy na wosk. Dziękuję za komentarze w ogóle pod ostatnimi filmami skoków, nie mówiłem o tym. Trochę nieładnie z mojej strony, że nie dziękuję za to, ale po prostu człowiek o tym nie myśli w, w trakcie nagrywania. Dopiero jak na nie spojrzy. Nie kupię wosku, dlatego nie woskuję, ponieważ woskowanie jest drogie dla mnie. Mam tylko trzy tysiące i cena za dziesięć gram na przykład tego wosku tysiąc osiemset. Albo jakoś tak, nie wiem, a nie, za dwadzieścia gram. Tutaj za piętnaście. Tutaj są te woski, jeszcze te są najlepsze, bo uniwersalne, y, no, uniwersalne też, widzę, idealne, idealna jakość, ale po prostu to jest drogie, dwa tysiące to się nie opłaca, lepiej po prostu ku-, grać tak jak teraz gram, czyli yy, kupować jak najlepszy sprzęt, na przykład teraz będę oszczędzał na te narty, potem kupię sobie jakiś z tych kasków. O, ktoś mi na Steamie pisze oczywiście, jak zwykle jak nagrywam. A dobra, zaczynamy. Turniej Willingen.
I znowu jedna ze wspaniałych skoczni, gdzie rekord świata ustanowił Adam Małysz. Willingen. Zapraszamy na emocje Pucharu Świata.
O, rekord sto trzydzieści jeden metrów.
Musisz wiedzieć, skąd wieje wiatr, nim wykonasz skok.
I zaczynamy. Piotr Żyła. Szczerze powiedziawszy, dzisiaj grałem z kolegą w skoki, to mi słabo szło, szczególnie wybicie z progu.
Trzeba wyczuć odpowiedni moment do wybicia z progu.
O kurwa. Chujowe wybicie, ale nie wyszło. No trudno. Za słabo się wybiłem, bo panikuję trochę. Znaczy panikuję. Boję się, że spalę. Dzisiaj spaliłem trzy skoki, jak grałem z kolegą. Graliśmy loty narciarskie i tam zjebałem skoki.
Uwaga, rusza, odepchnął się z całej siły.
A to daje mu wystarczającą prędkość przy wyjściu z progu.
I słabe lądowanie, no coś mi nie wychodzi. Łatwiej na mamuta się ląduje. Ale pierwsze miejsce. Ale nie awansuję za bardzo. osiemnaste miejsce, byliśmy chyba dwudzieści. I chwila skupienia, trzeba się dobrze wybić, to podstawa.
Zaczął perfekcyjnie.
Wygląda to bardzo dobrze.
I nie ma telemarku. Ja tak robiłem na mamutach, że szybciej wyprostowywałem się i był telemark. Tutaj nie ma. No to spadniemy co najmniej o jedno miejsce. No jesteśmy osiemnaście. Bo tutaj widzę Jussi Hautameki zjebał skok. Między innymi. Nie ma tak źle.
Niestety, to już
Podczas jazdy złapała ci drogówka. No i znowu, kurwa. Jak nie dziewczyna, to hotel i tak w kółko. Oszczędzam kasę na narty, bo narty zrobią mi większą prędkość zamiast wosku. No i co, kupię narty, będę miał kombinezon, potem kupię kask, gogle. Chociaż gogle to w zasadzie mam już bardzo dobre. Ale te są ładniejsze. Głupio, że nie można sprzedawać sprzętu, wtedy bym zarobił na przykład dziesięć tysięcy. Tutaj na tym starym kombinezonie też bym zarobił, a tak to jest trochę lipa. Chociaż wiecie co, jak mam tutaj bardzo dobre, tutaj to nie będę wymieniał kasku. Chociaż kask muszę, ale na przykład gogli nie będę zmieniał, bo po co? Tylko potem jak będę chciał, chyba Guardiany będę kupował, bo są tak samo dobre jak yy, ten high-tech, Tech, Technology, a jest droższy i zanim ja to nazbieram tą kasę, to trochę minie. Dobra, kolejny konkurs w Willingen.
I znowu jedna ze wspaniałych skoczni, gdzie rekord świata ustanowił Adam Małysz. Willingen. Zapraszamy na emocje Pucharu Świata. Warunki pogodowe mamy wyśmienite i chyba możemy spodziewać się dobrych skoków.
Mamy nadzieję, że tak będzie i skoczkowie z czołowych miejsc utrzymają swoje pozycje na liście.
Lecimy.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Poprawne odbicie z progu.
I chujowo lądowanie. A nie jednak telemark. No widzicie, sensacja.
Ten skok
Ale słaba nota, sto czternaście, a ten pierwszy ma sto dwadzieścia coś. Jurej Radej, nie znam go. Pewnie jakieś sfałszowane nazwisko. Hmm, no cóż, bywa. Licencje są drogie, nie ma się co dziwić.
nieprawdopodobny. Tak jakby coś dodało mu skrzydeł.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Nic, ja tylko byłem pod wrażeniem.
<laughs> Dokładnie. Nie będę ci przerywał.
Wiatr z pew...
Ale znowu słaba nota, no i ja nie wiem jak co zrobić. L- robię telemark. Niby już wszystko ładnie, gładko, a tu dupa. I lecimy.
Znów pruje powietrze jak orzeł.
A, mam nadzieję, że nie przytną mu skrzydeł.
I nie ma telemarku. No i ja nie wiem od czego to zależy, jak zwykle to mówię.
Może byś od...
I mam lipę. <laughs> No i miejsce dwudzieste. No i kurwa, znowu mnie policja złapała. No co za gość. Ja pierdolę. Drogówka mnie złapała, no super. No comment, bo to jest po prostu żenada.
Nasze Zakopane staje się dziś bliskie sercu każdego zwolennika skoków narciarskich. Dziś Puchar Świata w stolicy Tatr.
Dobra, Zakopane, moja jedna z najbardziej... To jest moja jedna z ulubionych skoczni, ale zobaczymy jak na niej pójdzie, nie gwarantuję sukcesów aż takich.
Ach, jakie wyczucie chwili najazdu.
Znakomita prędkość na starcie.
Wybicie było naprawdę dobre.
Eee, chujowe.
No ale zgodzisz się chyba, że wciąż powinien popracować nad lądowaniem.
Słabe lądowanie, jak zwykle. Nie wiem, co się dzieje. Ale piętnaste miejsce. Jest wiatr pod nar-, jest wiatr w plecy, dlatego tak nisko. Myślałem, że spaliłem wybicie. Ale się okazało, że to nie jest spalone wybicie, tylko po prostu taki wiatr.
Powinien mieć dobrą prędkość na progu.
To wygląda wręcz wzorowo.
I nie ma telemarku, czyli jesteśmy w pierwszej dwudziestce. Tak to można powiedzieć w skrócie.
A widziałeś ten
I które miejsce? Nie, czternaste. Myślałem, że spadniemy, bo nie, dojecha-, nie dolecieliśmy za dobrze do tej niebieskiej strefy, w której możemy prowadzić, jak się wyląduje.
wspaniały start?
Rzeczywiście może być z tego dumny.
I bez telemarku.
I jeszcze lądowanie. Znakomite, nie sądzisz?
Owszem, ale chyba jeszcze nie pokazał wszystkiego, co potrafi.
Znakomite lądowanie, nie sądzisz? Co ty pierdolisz? <laughs> I szesnaste miejsce, nie ma tak źle.
Na dziś to już wszystko.
Nie złapała mnie policja, co jest sukcesem. <laughs> No, mamy szesnaście ka, jeszcze dziesięć i będziemy mieli nową, nowe narty.
Nasze Zakopane staje się dziś bliskie sercu każdego zwolennika skoków narciarskich. Dziś Puchar Świata w stolicy Tatr.
Fajny mam rekord, sto trzydzieści osiem metrów.
Skoki narciarskie stają się coraz popularniejsze.
Dokładnie. A najlepiej to widać po rosnącej liczbie fanów tego sportu, jak choćby dziś.
Kwalifikacje możemy zjebać wybicie.
Wspaniały start.
Rzeczywiście może być z tego dumny.
No i bez telemarku, ja już nie wiem, nie mam pojęcia. Ale pierwsze miejsce, zawsze coś. Nie mogę narzekać, zdecydowanie. Ale miejsce piętnaste tylko, ale to nie jest źle, kasa jest. <laughs> Tak jak mnie kolega dzisiaj na Steamie. Czy mam partnerstwo na YouTubie? Nie, ja nie będę zarabiał.
Przede wszystkim zwróćmy uwagę na wyjście z progu.
Zrobił na mnie duże wrażenie.
Zrobiłem wspaniałe wybicie, ale niestety umiejętności brakuje, niestety.
Nie do wiary.
Skoczka, ale mam dobrą notę, będziemy wysoko. I dziesiąte miejsce. Teraz musimy to powtórzyć, niewątpliwie. Teraz skupić się, nie zjebać skoku. Pierwsza dziesiątka.
Znakomity skok.
Dokładnie, a jeżeli popracuje nad techniką, w następnym sezonie będzie skakał z najlepszymi.
Jest! Będziemy pierwsi. Fajnie wylądowaliśmy w tej niebieskiej strefie.
Ten chłopak jest...
Pierwsze miejsce. I teraz, które miejsce zajmiemy? Oby jak najwyższe. Siódme miejsce! Ale sensacja. Chyba moje najwyższe miejsce, jakie zająłem w Pucharze Świata.
To już niestety wszystko. Mamy nadzieję.
Co? Spotkanie ze znajomymi piłkarzami przeniosło się do pobliskiej knajpy, gdzie twoi przyjaciele wdali się w rozróbę z miejscowymi zakapiorami. Tę noc spędziłeś w areszcie. <laughs> O nie, no skille mi pewnie spadły. Założę się. Chociaż nie widzę tutaj nic, żeby spadło. Ale dobra. Chociaż historia, kondycja. No tutaj te paski są stałe.
Dobra. Yy, mamy dwadzieścia pięć tysięcy, więc kupujemy nowe narty. Dobra. I mamy aerodynamikę bardzo dobrą. Wiecie co, ja sobie zobaczę potem w odcinku, czy w nas-, w poprzednim odcinku, czy na pewno nie spadła mi, nie spadły mi skille. Bo coś to dziwnie wygląda, kondycja jest za maksa, za bardzo wysoko. Al-, albo mi się po, po prostu wydaje.
Hakuba wita wszystkich miłośników skoków narciarskich.
Ale zajebiście to wyglądało. <laughs> Rozruba z znanymi piłkarzami. <laughs> Skoczkowie kontra piłkarze. Zadyma. Dobra, i teraz sprawdzimy, jak nowe narty sprawdzają się w praktyce. Na małej skoczni to jest zauważalne.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Poprawne odbicie z progu.
I ładnie, pierwsze miejsce. Będzie, myślę. Jest różnica. Nie, czwarte, ale jest różnica w locie, że się leci dalej choćby. Naprawdę fajnie. Większa prędkość na zjeździe to też, bo lepsze narty, lepsza aerodynamika zjazdu.
Ach, jakie wyczucie w chwili najazdu.
Większa prędkość, większa odległość.
Znakomita prędkość na starcie.
I lepiej przy lądowaniu, bo łatwiej takimi lepszymi nartami lądować.
Pierwsze.
I o, drugie miejsce, niestety tylko, ale zajmujemy osiemnaste. Czyli niby pozycje zajmujemy te same, a sprzęt mamy coraz lepszy. No to to świadczy tylko o tym, że po prostu musimy jednak na skille się przerzucić.
Idealny start.
Albo po prostu mamy pecha. Myślę, że to pierwsze. I jest niebieska strefa, tylko lądowanie na dwie narty. Lipa i drugie miejsce.
Popatrzmy.
Dobrze, będziemy wyżej. Nie, na dziewiętnaste miejsce. Dobra, więc to chyba będzie tyle. Chwila, policzę sobie. pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Niestety w tym odcinku to będzie wszystko i w kolejnym widzimy się tutaj. Yy, ale co ja mówię? W następnym odcinku rozegramy ostatnie, pi-, yy, kolejne pięć. Albo zrobimy jeden dłuższy. No zobaczymy. No i miałem wypadek. Nie, to są jaja. Ej, pechowy odcinek, można tak powiedzieć. No cóż. Dobra, w tym odcinku to będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. Do usłyszenia.